Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszej konferencji. Razem ze mną jest pan burmistrz Jarosław Szlachetka oraz radny powiatowy Robert Pitala. Wczorajsza decyzja premiera Mateusza Morawieckiego sprawiła zatwierdzenie listy zadań samorządowych, zadań drogowych. Rząd Prawa i Sprawiedliwości swoją decyzją dofinansował z Funduszu Rozwoju Dróg kolejne zadania w naszych gminach i w powiecie. To dobra informacja dla naszych mieszkańców. Zostało przekazane do naszego powiatu, do ziemi myślenickiej ponad 16 milionów złotych w tej transzy. Zostaną zrealizowane zadania w gminie Myślenice, w powiecie myślenickim, w gminie Wiśniowa, w gminie Lubień i w gminie Dobczyce. Fundusz Dróg został uruchomiony, ten Rządowy Fundusz Dróg został uruchomiony w 2018 roku. Dzisiaj już mamy kolejną edycję. Wiele z tych zadań zostało już zrealizowanych, ale wiele z tych zadań jest dzisiaj w fazie przygotowania. Między innymi to zadanie, o którym na pewno pan burmistrz za chwilę powie, czyli zadanie właśnie w tej miejscowości, tutaj w mojej rodzinnej miejscowości również w Jaworniku. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nie boi się odważnych wyzwań. Poprzednicy nasi mówili, że pieniędzy nie ma i nie będzie. Natomiast dzisiejszy rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, mówi, że Polska jest wielkim krajem, że Polska zasługuje na dobre rządy i właśnie w moim przekonaniu rząd Prawa i Sprawiedliwości jest takim rządem, który dobrze sprawuje władzę. Nie boi się ambitnych wyzwań, tych wyzwań na miarę na przykład przekopu Mierzei Wiślanej, ale również daje środki na rozwój tych małych ojczyzn, gmin, powiatów i również małych wiosek. Te zadania z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg to zadania blisko ludzi. Takie na przykład jak to zadanie właśnie tutaj w tej miejscowości, które w znaczącym stopniu poprawi bezpieczeństwo mieszkańców, ale tak samo przyczyni się do komfortu podróżowania tych, którzy przejeżdżają tutaj samochodami. Chcę powiedzieć, że tego dobrego rozdania na pewno by nie było, gdyby nie dobra współpraca nas tutaj samych na dole, czyli i radnych samorządów gminnych, i samorządu powiatowego, jak i również samorządowców z poszczególnych gmin. Dobra współpraca z władzami województwa, Z władzami rządowymi, właśnie tam w Warszawie, w Sejmie również za moim pośrednictwem. Działamy wspólnie i to przynosi dobre efekty. To jest dobry czas dla ziemi myślenickiej, to jest dobry czas dla Polski. I powiem więcej, to nie koniec dobrej informacji. Jeżeli ten rząd będzie dalej sprawował władzę, jestem przekonany, że co rusz będziemy komunikować do społeczeństwa takie właśnie dobre informacje. Teraz, żeby już nie przedłużać, poproszę pana burmistrza Jarosława Szlachetkę o to, aby przedstawił również szczegóły tego zadania. Ja ze swojej strony serdecznie dziękuję jemu również za dobrą współpracę, dziękuję panu wojewodzie Łukaszowi Kmicie, dziękuję panu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu i również panu ministrowi Andrzejowi Adamczykowi. Serdecznie zapraszam.
Szanowni Państwo, dzięki dobrym decyzjom, kolejnym dobrym decyzjom pana premiera Mateusza Morawieckiego i pana ministra Andrzeja Adamczyka w gminie Myślenice będziemy mogli realizować ważne inwestycje drogowe, ważne inwestycje przede wszystkim dla mieszkańców, które będą poprawiały jakość życia i przede wszystkim bezpieczeństwo na naszych drogach gminnych. Otrzymaliśmy ponad 10 milionów dofinansowania na przebudowę drogi gminnej w Jaworniku, tej, której tutaj, przy której się obecnie znajdujemy. Dzięki prawie 9,5 miliona złotych będziemy mogli przebudować tą drogę, drogę północną na odcinku 2,5 kilometra. Wybudować przede wszystkim przy tej drodze chodnik, oświetlenie, no i poprawić zdecydowanie to bezpieczeństwo, szczególnie pieszych, którzy na co dzień korzystają z tej drogi. Druga inwestycja, która otrzymała dofinansowanie, to inwestycja w miejscowości Polanka, również modernizacja drogi gminnej, która przebiega przez samo centrum tej miejscowości. Myślę, że też mieszkańcy zarówno jednej i drugiej miejscowości od wielu lat czekali na taki zakres, tak dużą modernizację tych dwóch dróg gminnych i cieszę się, bo niewątpliwie bez wsparcia rządowego z Funduszu Rozwoju Dróg Lokalnych realizacja tych inwestycji byłaby, szanowni Państwo, zupełnie nie byłaby możliwa. Także bardzo się cieszę, że też te dwie inwestycje znalazły się na liście podstawowej i z tej kwoty ponad 16 milionów złotych, które otrzymują dzisiaj mieszkańcy całego powiatu myślenickiego, ziemi myślenickiej, ponad 10 milionów trafia właśnie do gminy Myślenice na nasze zadania inwestycyjne, jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa dróg gminnych. Myślę, że parę słów też powie pan radny powiatowy Robert Bylica, bo tutaj oprócz pan Robert Pitala, <laughs> przepraszam bardzo, Bo oczywiście oprócz tych naszych dróg gminnych również dzięki przekazanym środkom rządowym no, też będą prowadzone inwestycje przy drogach powiatowych w gminie Myślenice, z czego również bardzo się cieszymy. Panie radny, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ja przede wszystkim chciałem podziękować tutaj posłowi, bo oczywiście dzisiaj jest też taka dyskusja na forach różnych o tym, ile to poseł pomaga i tak naprawdę dzięki komu te pieniądze tutaj do nas trafiają. No niewątpliwym jest, że gdyby nie poseł, to na pewno ziemia myślenicka dzisiaj by nie otrzymała tych 16 milionów złotych. Ja przypomnę, że niedawno Szpital Powiatowy w Myślenicach otrzymał ponad 6 milionów złotych. I to są niewątpliwe działania posła i tutaj naprawdę dziękuję za to i dziękuję za współpracę z tymi samorządami, które chcą współpracować. Te, które nie chcą, myślę, że będą musiały się wytłumaczyć swoim wyborcom za 2, za 3 lata przy wyborach. Ja dziękuję, panie pośle, jeszcze raz za te pieniądze. To jest naprawdę ogromny zastrzyk gotówki, która zostanie przeznaczona na remont dróg, czyli takie rzeczy, które mieszkańcy najbardziej się upominają. Kwoty są naprawdę niebagatelne. Myślę, że no w historii tutaj i gminy, i powiatu rzadko takie środki trafiały, ile w ogóle trafiały do gmin czy do powiatu. Jeśli chodzi tutaj o to miejsce, to oczywiście droga bardzo ważna dla gminy, dla powiatu, przede wszystkim brak chodnika, to ogromna uciążliwość, droga, na której jesteśmy, jest naprawdę wąska, kręta, także ten chodnik na pewno się tu przyda. No ale to nie tylko Jawornik, to są też inne miejscowości, które doczekały się wreszcie remontów i te remonty mogą być dzisiaj zrobione właśnie dlatego, że poseł dobrze pracuje i że premier Morawiecki mimo trudnych czasów, mimo pandemii przeznacza dosyć duże pieniądze, naprawdę duże pieniądze właśnie na drogi powiatowe, gminne, czyli te, po których najczęściej się dzisiaj poruszamy. Dziękuję bardzo.
Ja chcę jeszcze dodać, że oczywiście poseł pracuje w Warszawie i tak samo tutaj w terenie, w Myślenicach. Natomiast praca posła wiąże się z pracą zespołową. Nie byłoby tych sukcesów, gdyby nie zespół, gdyby nie dobra współpraca, tak jak powiedziałem, z samorządowcami między sobą, ale również z panem wojewodą, z panem ministrem, również z panem premierem i wspieranie różnych dobrych działań rządu, również poprzez odpowiednie głosowania W Sejmie. Chcę powiedzieć również, że jesteśmy tutaj w Jaworniku, w największej miejscowości gminy Myślenice i realizujemy krok po kroku różne ambitne marzenia. Na pewno tym ambitnym marzeniem powtarzanym przez mieszkańców tej miejscowości, przez mieszkańców Jawornika co roku od kilkunastu lat jest wykonanie przede wszystkim chodnika, czyli bezpiecznego przejścia wzdłuż tej drogi, ponieważ ta droga w zasadzie to jest druga najważniejsza droga w tej miejscowości. Oprócz drogi wojewódzkiej to jest właśnie ta droga północna, jest to droga gminna o dużej ruchliwości i o dużym zagęszczeniu również mieszkańców. Serdecznie dziękuję panie burmistrzu za wybór tej inwestycji, za przygotowanie tej inwestycji. No i życzę tego, żeby również realizacja pana zamierzeń, również tych wniosków, które już zostały zaakceptowane przez odpowiednie dofinansowanie, ale również życzę wszystkim samorządowcom, którzy będą realizowali te zadania w innych gminach, pomyślnej realizacji tego, żeby było jak najmniej różnych przeszkód, no i żeby z pożytkiem dla swoich mieszkańców jak najszybciej te inwestycje zostały zrealizowane. Serdecznie dziękuję jeszcze raz i powtarzam to, liczy się tylko zespół. Pojedynkę żaden człowiek, żaden poseł nic nie potrafi zdziałać. Myślę, że mój poprzednik, pan poseł, poprzedni pan Jarosław Szlachetka doskonale o tym wie, że polityka to jest, można powiedzieć, praca i gra zespołowa. Tylko ona przynosi wymierne efekty, dobre dla mieszkańców. Wszystkiego dobrego. Jeżeli będzie więcej jeszcze pytań, to myślę, że zapraszam do indywidualnych rozmów. Dziękuję bardzo.